Yo, siemanko, z tej strony ja Jumal, w dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Starsa i pokażę wam coś. No, wbiłem trochę karnetu yy, i nawet trochę, no i odebrałem te kredyty. No i w ogóle odebrałem parę tych, zostało to chyba będę musiał też na następny sezon odbierać te sześć, to są te, te, te. Ale nie mogę tego jeszcze używać. Yy, no i teraz już popatrzcie, Gale'owi kupuję
No rest for the wicked. <laughs>
mm, ten Star Power, później ulepszam Crowa, no i później lecę po kolei, czyli później Grey i w końcu schody z chromatyków ulepszenia, a nie tego.
Sleeping with the fishes.
Później Crowa ulepszę, tak jak mówiłem, ale dzisiaj odbieramy jednego chromatyka. I widzicie tą kropeczkę. Jak myślicie, kogo wybierę? Macie, wybiorę. Macie teraz y, pięć sekund, żeby zasubskrybować mój kanał, dać łapkę, y, łapkę i też dać dzwoneczek, żeby wiedzieć o nowych moich filmach, napisać, kogo wybieram z tych postaci. Macie na to pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i oto wam teraz pokazuję, kogo wybieram. Może następne yy, wybieranie chromatyków będzie głosowanie, kogo wybiorę. No więc wybieram G T.
I'm losing my mind.
Mm, moje, mój kuzyn ma go, więc też chcę go mieć. Więc odblokowujemy.
Recording.
Błądzisz w parku Stary Bezowa, F R T obserwuje cię. Eee, to znaczy czuwa nad tobą, tak zdecydowanie. Dobra, dziwne. I kredyty mi spadają, no i dobra. Misję mam na starcie solo lub zbiór klejnotów, no to solo. Zagramy sobie ten pięć rundek, yy, albo dobra, na tym filmiku zagramy sobie gdzieś dwie rundki. Yy, no i sami zobaczycie, jak te dwie rundki mi idą. Ogółem dzisiaj wydropiłem dwa epickie star dropy, jak robiłem misję, i żeby odblokować tego G T. O kurde, jak mnie leci. Gram na takiej randze, więc łatwo na razie jest. Tu bym już umarł. O, widzicie.
And you seem in need of directions.
Dobra, ja jestem ult już zużycia, ale muszę gdzieś polecieć. Tego znajdę.
We're going to need a small break. Glad to be of service.
Okej, masz wodę. Zabrałeś.
Having minor technical issues.
Dobra, łatwo. Druga gierka. Zobaczymy.
On
Na razie postać jest gituwa. Ja wiem, jak się ją gra i co tak jak ten, bo widziałem przecież. A po drugie, mój kuzyn ją miał, i, ale nigdy ją nie grałem i niestety nie dał pograć. Bo się nawet go nie pytałem, ale tyle mogę powiedzieć. Już jak widzieliście, kończą się te edycje Brawl Stars. Ale mój kuzyn może zacząć nagrywać kanał, ma kanał. To oznacza, że może będę nagrywał z kuzynem odcinki. Znaczy nagrywam, bo już nagrałem jeden odcinek z kuzynem. Grałem jeden odcinek z kuzynem, wiecie o tym. Yy, dobra. Będą następne dwa odcinki z Brawl Starsa i z Stumble Guysa na bitwy. Yy, tylko to jak wbijemy tysiąc subskrybentów, to będą takie dwudziestominutowe dwa filmiki na bitwy. Myślę, że będzie wam to się podobało, bo trochę oglądania będzie. I wypuszczę to jeden i drugi dzień. To tak będzie moim zdaniem gituwa. Yy, jak na te tysiąc subskrybentów.
Anger management module.
Dobra, tu już prawie nie żyłem. Ja muszę jakoś tego Gale'a spowodować do dednięcia. Łatwo. Kurde, nawet trudno się tą postacią gra, jak jest na takiej mocy. Powinienem ją od razu ulepszać. Albo do, dobra, po Gale'u od razu muszę ulepszać tą postać. A kiedy się zajmę tym Crow? No nie wiem. Trochę będzie tego czekania, bo... Nie no, już po tej postaci będzie Crow ulepszony. Będę go ulepszał. A później ulepszę następne te mityki, ale już chyba zdobędę chromatyka tego w karnecie. O ty, nie ma picia mojego, mojej skrzynki.
You seem in need of directions.
Więc ja takim akcentem się z wami żegnam. Odblokowałem G T. No i jakby ja mogę się z wami żegnać. Zobaczymy, jakie w ogóle skill ten ma G T. O, za tysiąc błyskotek taki. Dobra, nic ciekawego. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie.